Jaki cel przekazała pani dwanaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote i siedemdziesiąt pięć groszy?
Na cel utrzymania siebie i mojego dziecka.
Czyli nie, czyli po prostu pobrała pani pieniądze za coś, za co się pani nie należało i nie oddała pani tego na cel charytatywny? Nie wierzę.
A dlaczego pan uważa, że mi się nie należało?
No bo to były posiedzenia za e, uczestnictwo, w, znaczy to były diety za uczestnictwo w <clears throat> posiedzeniach Krajowej Rady Sądownictwa, a nie ma Krajowej Rady Sądownictwa. Przecież jest neo-K R S, a pani uznaje tylko paleo-K R S.
<laughs> Ładne określenie.
Dziękuję.
Um,
Dziękuję serdecznie, to moje. Chciałbym, żeby tak się przebiło.
przebiło się, przebi- myślę, że się przebije. E, tak, znaczy,
No i skoro są neosędziowie, to są też paleo po prostu. No i
ale to ta część sędziowska. Naszym zdaniem e, część, e, skład, który został wybrany spośród posłów przez Sejm, ma prawo zasiadać w, w neo-K R S-ie, który nadal jest neo-K R S-em.
proszę państwa, proszę państwa, jakbyście państwo mieli jakieś wątpliwości, to Anna Maria Żukowska, szefowa klubu Lewicy, właśnie wam wytłumaczyła, że co prawda K R S nie istnieje, ale jak ona tam,
Nie, o, nie, nie, nie. Tego nie powiedziałam, że nie istnieje, bo dokładnie istnieje.
ale jak ona tam pójdzie, to należy jej się dwanaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt pięć groszy za grudzień.
Za pracę, która trwała w grudniu dwa tygodnie, e, łącznie z innymi
Ale ja pani nie odbieram tych pieniędzy, ja tylko pokazuję, że to jest całkowita hipokryzja, bo jeżeli mówimy, że coś nie jest sądem, to proszę bardzo, to jak pani wytłumaczy fakt, że pani bierze pieniądze za posiedzenia w K R S-ie, którego to K R S-u pani nie uznaje?
pracami. Nie, ale to jak mnie nie dopuści do głosu, to, to chętnie powiem. Uznaję jako instytucję, która jest skontaminowana poprzez tryb wyboru części sędziowskiej. To nie znaczy, że w ogóle ten K R S nie istnieje, bo przecież pracuje, przecież nadal są powołania sędziowskie, są sprawy dyscyplinarne i są oceny um, aktów prawnych, które trafiają do oceny właśnie przez Krajową Radę Sądownictwa.
Pani poseł, jeden z, jeden z cesarzy rzymskich powiedział to znacznie krócej niż pani i pani też mogła to powiedzieć po prostu pecunia non olet. Pieniądze nie śmierdzą.
Trafiłam do Krajowej Rady Sądownictwa, neo-K R S obecnie w tym składzie, po to, żeby na przykład mieć móc wpływ na ocenę aktów prawnych, które tam trafiają, żeby to nie były pisowskie oceny, które polegają tylko i wyłącznie na tym, że na przykład ustawy, które tam trafiły, złożone przez klub Lewicy, dotyczące aborcji, że żeby nie wyszło bez żadnego sprzeciwu taka, taka ocena, że to właściwie rozpatrzmy to na gruncie religijnym, tak jakbyśmy byli episkopatem Polski.
Ja rozumiem. Tak, tak. I pani naprawdę nie mrugnie powieka? Skoro